O, ciekawe jaka mapa. O, RPD. East. Dobrze. Myślicie, że są na helikopterze? Oni się zawsze spełnią na helikopterze, nie? O, nie. Nie ma tu nikogo. To znaczy, że... A może na wejściu się zespełnili? Tak, na wejściu się zespełnili chyba. Hej! Widziałem jej ogon wystający, nie? Okej. Uuu, nice! Muszę przyznać, że nice. No nie! Filar! Pilar, czy jak tam? Okej. Idę kopnąć tego gena. Bo już ma dużo progresu. Okej, tam jest Rick. Grimmer! O, nice! Tu jest dwójka. Może, może? A, szlag! Wrócił się. Mogłem zaczekać na tego drugiego blinka. Myślałem, że się uda na jednym. Mogłem nie być taki greedy. Wait. O! Nice! Nice! Dobra, zostawiam ją. Idę po tą Larę. Chodź. Gdzie mamy Pain Reza? Kurde, nigdzie. It's okay, it's okay. Dobra, ale DMS wszedł. To już coś. Kurde, prawie. Mało zabrakło. Ale zabrakło. <laughs> Próbowałem tutaj, myślałem, że wyjdzie może z tunelu.
Uhuhu! O, my pussiness! Dzień dobry! Witam wszystkie Haliny! Dobry, Jazrajda. No dobry, dobry, hi. Witam gorąco wszystkie Grażynki. Dziękuję bardzo za rajda. Thank you. Jest tu kto? Nie. O, jest tu kto? Yui. Okej. <laughs> Nice. O, dziękuję bardzo! Thank you, thank you. Dziękuję bardzo za subskrypcję, Big Opis. Ktoś tu biega? Słyszałem? O, tak. I bye. Umierać. Dobra, kopniemy jeszcze gena. Jak najbardziej. Dobra, mamy Pain Reza w końcu. Znaczy nie, drugiego już. Ale dobrze, jeszcze jest 5 genów. Ej, no może w końcu będzie gra na dwa pipy. O, Lara umarła? A to nie wiedziałem. Okej. Wait, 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 wait. Nie tak chciałem to zrobić, ale dobra. O, hej! Mhm. Ta z tą szafką to mnie wykończy kiedyś. Gdzie ona jest? Czy ona wlazła znowu do szafki? <laughs> Ciekawe, czy ona ma Hedona w sumie. Jeśli miała, to się odsunąłem, na szczęście. <laughs> Dobra, cudowna gra. Kocham RPD. Nawet jak gram killerem. Tu się nic nie dzieje, a tu się dzieje trochę więcej. No, nie w tą stronę poszedłem, co by trzeba było. Może tak? Kurde, nie, nie trafiłem! Lol. Hej, hej. Nie, ta dostała! Za takie coś to jest tunel! Za podstawianie się. Ciekawe, czy ma DS-a. Nie ma DS-a! No to umierasz. Nie wiem, czy na niej był Pain Res, czy nie, ale trudno. Tam gdzieś Kejciocha poszła. Obstawiam, że może na helikopter. Tak!
Helikopter jest zrobiony. Tam poszli. Oj! LOL! Dobra, ona pobiegła daleko, więc nie zdąży po niego. Ciekawe, czy on umiera, nie pamiętam, ile on miał haków, ale chyba jeden. Dobra, dobranoc. O, nie umiera jeszcze. Dobra, zobaczmy. Ona była tu z tej strony. Ciekawe, czy po niego wróci tam. Tak, idzie. Okej. Dobra. Predator się zaraz odpali. Okej, nice. Jeszcze, no dobra. Ona chyba nie wisiała tak w ogóle. To na Rika jeszcze przyjdzie pora. No chyba, że mi ucieknie, to wtedy dupa. Tak, ona pierwszy hak ma dopiero. Dobra, gdzie on by mógł pójść? Okej, tam. Okej, spoko. It's fine. Myślałem, że tu przyszedł po nią. Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Gdzie te ślady znikły? On tam gdzieś poszedł.
Mm. Mm. <laughs> Oh my gosh, so creamy.
Nie wierzę, nie trafiłem. Ale lipa. Predator, please. Gdzie jest Predator? Szlag, nie trafiłem. Blinka. On ją ściągnie chyba. Okej, leży. Dobra, muszę ją złapać. Tak czułem. Tego nie czułem. Szlag! Dobra, już daleko nie ucieknie. Mam cię. O! W końcu! Ciekawe, czy ma DS-a. Nie ma DS-a. Nice. No i pięknie. O to chodziło.
W końcu wyszła dobra gra nurską. To są na pewno dwa pipy. Jestem prawie pewien. Ale nie wiem. Ciekawe, jak bardzo mnie wyzywają w lobby. Pewnie trochę. 4 geny w ogóle zostały. Nice. O, nic nikt nie napisał. Napiszę im GG i serduszko. <laughs>